Znowu Calvin, znowu to samo. Spokojnie, zaraz się tym zajmę. No. Pięknie. Okej. No nie tego się spodziewałem. Eee, dzień dobry. O! Poszło. Spokojnie, on się tylko wywalił na schodach. Chwilę, moment. Co się stało? Okej, czy ja przez chwilę, kurde, dostałem jakiegoś chwilowego crasha?
Wei, come in, have a drink. You ever fuck some famous pussy, Wei?
Not yet. Maybe one day.
<laughs> It's a trip, man, let me tell you.
Lepiej nie.
You drive by one of those billboards the size of a building, and you tell yourself, I'm going to her place, bend her over the table, and mmm, and then you do it. There's no other feeling like it.
Ja pierdolę.
Speaking of stars, I need to go pick up Vivian.
Let Wei do it. You and I have more business to discuss. How about it, Wei? Think you can handle a smoking hot starlet for the day?
Wolałbym nie, jeśli łaska.
You know, as long as Ricky doesn't think I'm moving in on his territory. No, of course not. Here, take my car.
Who are you?
I'm Wei. Ricky sent me. Didn't he tell you?
No, I was expecting Ricky.
Everything okay?
Everything is not okay. Is it wrong of me to want to see my boyfriend? Why do I have to put up with this?
No, Vivi, it's not wrong. And you put up with it because Ricky loves you. But...
But what?
Since your boyfriend isn't driving, I get to sit in front. <laughs> Why are the bad ones always so good looking? I'm Sandra. What's your name again?
It's Wei. Ricky talks about him a lot.
Oh, all nice things, I'm sure. And you're here to basically do whatever we want?
Uh, something like that.
Dobra, już lecę, już lecę. Szybko wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. O kurde, nie ta strona, zapo... Kurwa ma, co? No jak mnie kurde odrzucił.
That was fun, Wei. <laughs> Thanks.
Anytime.
Vivi, give Wei my number and tell him he can take me out on a second date.
Kurwa, kolejna.
<laughs> Sandra says you can take her on a second date if you want.
Yeah, I got that. Thanks.
Dawaj, do przodu, do przodu. No i pięknie. No pięknie, jeszcze tylko brakowało. O kurwa, oni strzelają. Dobra, to jest, no nie, dla mnie to jest dziwne. Jak wykonywałem wyścig, to w ogóle nikogo nie było. Jak teraz wykonuję parkour, to naprawdę ludu jest naprawdę sporo.
Nie masz pojęcia, z kim zadzierasz. I o, szybko, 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 szybko. Gotowe. Już kapliczki, skrzyneczki zaliczone, jeśli chodzi o ten teren. No trochę długo mi zajęło, niż się spodziewałem. Można powiedzieć, że chyba z dziesięć minut. No dobra, można powiedzieć, że zrobione jak się kurwa należało. Tylko okazuje się, że chyba jeszcze zanim pójdę właśnie do sprawy, właśnie sprawy jakiegoś śledztwa, będę musiał zrobić jeszcze jedno. Robię tylko dlatego, że ze względu na to, że kolejne znaczki będą właśnie odsłonięte. A ciekawe jakie. Dobra, to dzwonimy.
Uh, Sandra? It's Wei.
Mm, took you long enough to call.
<laughs> Well, sometimes you have to wait for good things.
Waiting isn't my strong point. So, you taking me driving?
Yeah, I'll come pick you up.
I'd like that.
Cool. I'll be there soon.
Ciao.
A, to tutaj? Aż tak blisko? Dobra, tylko będę musiał jakąś załatwić furkę, ale mapa właśnie, czy mogę... O! Facet od fur. No to sprawdźmy.
Hey, it's Wei. I need a car.
A car? 得啦! I'll be there right away.
No dobra, ale zaraz, facet od niby twór... A, już widzę. A, e... Chwila, moment.
Here you go. I hope this is good enough.
Thanks.
E, no dobra, leży czy jakoś to wyszło? A, to jednak jest furka. Czyli niepotrzebnie dzwoniłem, co nie? Zgaduję, że ta. Brawo ja.
Wei! Over here!
<laughs> So, uh, where do you want to go?
I don't care. As long as we get there fast.
Serio? Gdzie twoja dyscyplina?
Come on, speed up a little.
No dobra.
Good. Now let's go faster.
Dobra, coś tam za ile znajdę... O! Sorry, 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 kurde.
<laughs> This car can go faster than this, right?
Już zaraz się tym zajmę, o ile znajdę właśnie jakąś... O!
Oh, now we're going somewhere!
To chyba nie ta trasa, ale... Można powiedzieć, że... Uj! Zwykle cholerni kierowcy. Spokojnie, zaraz odjadę.
Faster!
Właśnie gnam do przodu. Nie ma pojęcia, czy to jest czwarty bieg, piąty bieg. A jedno jest pewne, zapierdalam ile trzeba.
Great!
I siuhu.
Good. Now let's go faster.
Rany to trochę robi się irytujące. Ale przynajmniej gnam ile się da.
Car can go faster than this, right?
A właśnie to robię. Jak na razie idzie.
Now we're going somewhere!
Coś tam idzie, coś tam idzie. U. Dawaj, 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 dawaj.
<laughs> Yeah! Woo!
Fiu, poszło.
Yeah, all right! Woo!
To jest.
Oh, hang on. I got you, I This I just got a text from my dad.
O! Ciekawe co to? Kurde, no ile samochodów to pierniczy to się pojawia? Okej, jakieś do apartamentu, tak? W sumie nie mam pojęcia, o co tu chodziło, ale skoro mam ją eskortować, to jak to będzie? O, idę sobie idealny skrócik. Ale powiedzmy, że wszystko poszło zgodnie z planem, co nie? Bo ja w sumie mam to gdzieś. Na mnie liczy się, żeby kolejne jakieś sekreciki były ujawnione na mapie, a to naprawdę bardzo, ale to bardzo mnie korci, żeby się tym zająć. No, ale w sumie nie mam pojęcia, co zostało się do odkrycia. A tak, kapliczki już zostały odkryte, statuetki odkryte, jeszcze właśnie te kamerki odkryte, jeszcze były właśnie te skrytki, to w sumie nie mam pojęcia, co to może być. E, dobra, później się jakoś przekonam, ale dobra, kierujmy się szybko do celu. A to tutaj, a z powrotem, co nie? I przepięknie. Będzie taka muzyczka.
Tell me, Wei, have you ever had sex in a car?
<laughs> I grew up in California. <laughs> What do you think?
Oh, well, I'll take that as a yes.
Well, what about you? Is that your thing?
Oh, no, I don't like that. <laughs> It's much too cramped, especially in a car like this. Limos are okay, though.
Okay, then.
Hmm. No need to get the door for me. Thanks for the ride. It was very exciting. I like exciting rides.
Uff, mało brakowało.
Sandra, hang on, hold on. Come over here.
Aj.
You are such a bad, bad boy.
Okej, cofa to, co mówiłem. Kurna no, po prostu tego nie ogarnię. Wyścig na wzgórzu Wiktorii. O, dopiero się... A, ty po prostu wszystko poszło na nie. A zaraz, to ja chyba z tego korzystałem, ale pamiętam. Jeśli nie, to jest w sumie... Było, minęło. Dobra, no czytam. Czy są jakieś jeszcze jakieś sprawy? No dobra. Czy jest tutaj jakaś taksówka? Czy jest jakby powiedzieć fajna furka? Ale sądząc po tym, co ja widzę, nic tu w ogóle... O! No dobra. Tak, z tego korzystam. I skierujmy się, by do rozwiązać... O Jezus Maria, au, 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 au. By rozwiązać kolejną sprawę. Kolejna jakaś przysługa, znowu coś doda do zrobienia. Ciekawe o co chodzi.
Freeze!
Znowu Calvin, znowu to samo. Spokojnie, zaraz się tym zajmę.
Only make it work.
No. Pięknie. Calvin, co z tobą jest nie tak? Ile razy zostajesz już okradziony? Ja już nie mam pojęcia, ile razy ma to liczyć. Chłopie, no. Powinieneś być bardziej, kurde, ubezpieczo- zabezpieczony, a tu jest zwykle coś ci nie, w ogóle nie idzie, no. Ja, ja nie wiem, jak mu to wy, kurde, wytłumaczyć. Niby mięśniak naprawdę w porządku, ale... Ech, wiecie co, po prostu szkoda gadać. Było, minęło. Po prostu skierujmy się do celu. Kurde, kolejny. Calvin, no.
Don't you fuckers ever learn?
Już zaś się dorwę.
No way, asshole. That's my fake money.
Kurde. Kurde, chcę go jakoś wykręcić. Ale nic. Kurde, no. Dobra. O Jezus Maria. Yy... O dobra, to choć załatwię ręcznie, ale Calvin, doż kurwa, no znowu to samo. Tak, jeszcze jakiś... O, proszę bardzo. No to już można powiedzieć, że już zrobione, co ja? O, au, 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 no, daj. Jezu, ta policja naprawdę musi mnie w tym powkurwiać. Jezus Maria, dobra, przynajmniej jeszcze jego nauczę. Czekaj, ja chcę tylko pokopać. No, no nie, no nie wierzę, ja po prostu nie wierzę. Dobra, to może jakoś się ukryję, co nie? Okej. Można powiedzieć, że jest jakby okej. Eee, co teraz? Jakby to jest jakby z tej strony. O, czekaj, czekaj, ma pomysł. Nie wierzę. To podziałało? Okej, chłopie, żyjesz? W sumie nie mam zielonego pojęcia, co tu się stało, ale chyba wiem, jak to cię przekonać. Torki, przepraszam. Jeszcze tylko trochę. I cyk. Ale nic. No dobra, no to... No to spróbujmy od takim manewrem. Okej, coś, coś mi tutaj w ogóle nie gra. Chłopie, co z tobą? Hmm. Um, ja tego po prostu nie rozumiem. Ja tego po prostu nie rozumiem. Może trzeba jakoś to zrobić to inaczej? Mm, zróbmy tak. I cyk. Nie, to ja powskóra. Pora na drugą alternatywę. Czekaj, jednak jest jeszcze kolejna alternatywa. Dobra, proszę natychmiast wysiadać.
Eee, tego się nie spodziewałem. Dawaj. Dobra. Bierzemy. Torki. Eee, wiecie co? To się robi nudnie, po prostu mi zastrzelcie. Ja po prostu się koleś zaciął w asfalcie, a ja tego kurwa nie rozumiem. Cóż, było minęło. Ech, nie wierzę, kolejne piętnaście tysięcy poszło się jebać jak zwykle w dupę. I w imię kurwa czego? W sumie po prostu szkoda gadać. Pora zajebać ten wózek. Ech, Calvin, ja, ja cię po prostu nie ogarniam. Ja... Wie co? Nie będę się... Bez komentarza. Po prostu jedźmy do celu. Ja to jestem. Rany, to było naprawdę poniżające. No to sprawdźmy tą cholerną sprawę.
How am I supposed to do my job when you keep stonewalling me at every fucking turn? Fine, sir. I, I understand. I just... I'll, I'll figure it out.
Everything all right?
These fucking politicians. They, they want me to clean up the streets, but they won't give me the resources I need to do it.
I got something for you, and I'm all you need to close it.
Yeah, well, it better be good. I'm in a pretty shitty mood right now, I'm not gonna lie.
Kidnapping down at the K-Bar, a Russian hostess, probably here illegally. Now, I'm gonna investigate it further, but I wanted to give you the heads up.
You know, I keep waiting for the other shoe to drop with you, but you've really helped us out a lot lately. Let me know what you find.
Ja. Gdybym tylko o tym wiedział. Ech, za dużo jak dla mnie. Niestety za dużo. Dobra, to będzie gdzieś właśnie w drugą, inną stronę, co nie? Zgaduję, że ta. To to właśnie te porywacz, no ile się nie mylę. Dobra, czy tutaj jakby powiedzieć... Okej, ja ma. Dobra, złapię jakąś taksówkę i od razu się tam udam. To jestem. I to tutaj właśnie mam sprawdzić. Dobra, to pora właśnie się sprawdzić, co tuś no ciekawego zaszło. To jestem.
Have you found out anything?
Not yet. Did Katushka have any favorite clients? Guys that liked her particularly? You know, anything like that?
You should talk to Mister Chen. He had a real thing for her. I think they were, um, how do you say it, uh, special friends.
Pan Han? Może czy pan Ham? <laughs> No dobra, pora się przekonać, czy on coś tam ciekawego powie.
You Chan?
It's Mister Chan to you. What do you want?
I got a couple questions about Katushka.
Ham raczej.
Why the hell would I tell you anything?
My name's Wei Shen. Maybe you heard of me. Little shits like you aren't usually so fast to insult the Sun On Yee.
Wait, wait, Wei Shen. I'm so sorry, Mister Shen. I didn't know. I have nothing but respect for that Sun On Yee. Please, I will help you any way I can.
How do you know Katushka?
We are friends.
Friends. Don't fuck with me, Chan.
Okay, okay. We had an arrangement. I pay for her apartment, got her clothes.
Jewelry. She was, uh, appreciative.
Have you seen her recently?
No, not for a week at least. She hasn't returned my calls either.
Where is this apartment?
I'll give you the address.
Anything else?
She asked me to get her papers, a visa, but I do not know how to get papers. I cannot marry her. I got a wife already, you know.
Tak, akurat widzę tutaj te dziewuszki, które właśnie masz przy sobie. Rany, to jest po prostu irytujące. Opuść bar tylnymi drzwiami. Uuu, to coś akurat nowego. No dobra. Czyli będzie trzeba się skierować do jej apartamentu. No to przekonajmy się, co tego ciekawego tu zna... No tak, jeszcze tego parkouru brakowało. Dobra, akuś zajmę, jeszcze tam zabiorę kolejną skrzynkę. O! A może na razie nie, bo widzę, że jednak jest bliżej niż się sobie zorientowałem. O dobra, kolejny schemat, no to cyk, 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 cyk i cyk. I zrobione. Dobra, pora się przekonać, co tu w ogóle zaszło. O, czy mogę tak jakby przeskoczyć? O, tak mogę. Zobaczmy i... O kurde, to faktycznie sporo demolka. No tak, tutaj nic ciekawego, ale tutaj jest coś ciekawego. Tutaj jest demolowane, ty będziesz sprawdzał lodówkę. O, o, jakieś dokumenty. No dobra. Yy, no tak, tego nie rozczytam, co to ma być. Ale dobra. Można będzie tutaj jakieś tłumaczenie. Dobra, najpierw zadzwonimy.
Tang, it's Wei. I need you to run a phone number for me. five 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 zero one five one four.
I'll call you back.
Dobra, to wystarczy tylko poczekać. Już.
Wei, you might have found your man. The number belongs to Yarquai Lai, Fisherman Lai. He's affiliated with eighteen K. Runs a number of businesses along the waterfront.
No tak.
We think he's heavily into their smuggling operation.
Know where I can find him?
He likes to gamble. Frequents a little place in Central. I'll text you the address and his mugshot.
Good. Maybe I can plant a bug on him, see where he takes the girls.
How you gonna do that?
I'm gonna lose it to him at poker.
A akurat ja w pokera to nie jestem tym dobry. Anjus, zrobione, to zrobione. To mogę już... A no tak, muszę poczekać, aż się to naładuje. No to przeskakujmy i do, do... Auć. Pora zdobyć kolejną skrytkę. O. No tak, pięć tysięcy. A akurat nie musiałem hakować. Czyli będzie trzeba wykonać jakąś jeszcze kolejną... O, zaraz tu akurat bliżej jest? A nie, wydawało mi się. A, jednak tutaj. Mogę nie się tym właśnie tym zająć. O, zaraz, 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 zaraz. Pewnić się. Okej, w porządku. Ale najpierw mamy misję właśnie... E, jaki nalot? Właśnie, teraz pora na tą misję. A więc się tam kierujmy. Ciąg dalszy nastąpi.